Witam Państwa. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat krótkowzroczności. Temat, który w obecnym czasie niestety jest tematem bardzo częstym w gabinetach optometrycznych i okulistycznych. A to dlatego, że ostatnie kilkanaście miesięcy to czas nauki zdalnej, która niestety bardzo mocno od, od, jest odczuwalna w wzroku dzieci, które to wzrok niestety idzie w kierunku coraz bardziej pogłębiającej się krótkowzroczności. Co możemy zrobić, aby powstrzymywać krótkowzroczność u dzieci? Przede wszystkim powinniśmy zadbać o dokładną korekcję wady refrakcji, to znaczy dobrać okulary dokładnie do wady, która rzeczywiście występuje. Dawanie słabszych okularów w zdecydowanej większości przypadków jest złym rozwiązaniem, prowadzącym do dalszego rozwoju wady wzroku. Zatem okulary właściwie dobrane, czy soczewki kontaktowe o właściwej mocy są podstawą, absolutną podstawą hamowania progresji krótkowzroczności. Jeżeli jednak same okulary nie sprawiają, że krótkowzroczność wyhamowuje, jest to postęp większy niż pół dioptrii w ciągu roku, istnieją inne metody hamowania progresji krótkowzroczności. Metody te y, oferujemy w naszym Centrum Wzroku doktor Nawrot, a wśród nich wyróżniamy chociażby soczewki ortokorekcyjne, czyli takie, które zakłada się na noc, celem e, zmiany wady wzroku przez cały dzień po następującej nocy. Drugą metodą e, korekcji wady wzroku przy jednoczesnym hamowaniu progresji krótkowzroczności e, są soczewki kontaktowe multifokalne, które działają podobnie jak soczewki ortokorekcyjne, ale noszone są w ciągu dnia. Jeżeli ktoś nie może używać soczewek kontaktowych bądź są pewne przeciwwskazania do ich używania, e, za bodajże kilka miesięcy w Polsce mają pojawić się soczewki okularowe, które będą mogły być aplikowane tylko w nielicznych gabinetach w Polsce. Jednym z nich jest gabinet optometryczny, który znajduje się w naszym Centrum Wzroku doktor Nawrot. Oprócz soczewek kontaktowych czy okularów istnieją też metody, które czasami wykazują nawet większą skuteczność niż same metody pasywne, czyli takie jak zakładane okulary czy soczewki kontaktowe. Często te metody nie pozwalają cieszyć się hamowaniem progresji krótkowzroczności, jeżeli nie wprowadzimy odpowiednich nawyków, odpowiednich sposobów e, zmniejszania napięcia wzrokowego i tak zwanego zafiksowania w bliży wzrokowej, która powoduje postępowanie e, krótkowzroczności. Jedną z takich podstawowych zaleceń jest metoda dwadzieścia dwadzieścia dwadzieścia, która mówi nam, że co dwadzieścia minut powinniśmy na dwadzieścia sekund spojrzeć dwadzieścia stóp, czyli około sześciu metrów, co najmniej sześciu metrów, przed siebie. Powoduje to, że układ wzrokowy, który bardzo mocno akomoduje przez długi okres czasu, potrafi się poluzować. A to poluzowanie jest sygnałem dla e, mózgu, że patrzymy na większą odległość, że to napięcie schodzi i De facto ostatecznie dochodzi nam do, do sytuacji, w którym ta krótkowzroczność jest w stanie nie pogłębiać się e, znacząco. Podsumowując, należy pamiętać o tym, że istnieją metody, które możemy zdobyć w czasie wizyty u optometrysty czy okulisty, typu okulary, soczewki kontaktowe, odpowiednie soczewki kontaktowe, bo nie wszystkie pozwalają hamować progresję krótkowzroczności, ale często nie zdaje się to na nic w momencie, kiedy nie zachowamy właściwej higieny wzrokowej. Przerwy w pracy wzrokowej, odpowiednia odległość patrzenia, odpowiednie światło mają bardzo duże znaczenie.